Dzień dobry, dzień dobry, witam was serdecznie. <laughs> Dzisiaj pada deszcz. O, ale to nic, gumowce wziąłem takie długie. Jakąś kurtkę przeciwdeszczową biorę. Ale teraz, bo mam taki plan, <laughs> dzisiaj zrobimy tak, idziemy po... Bo tu musimy resztę wywieźć na PSZOK tych śmieci z lasu. Przy okazji ten świetlówkę weźmiemy, to musimy wyrzucić. Są trzy woreczki, także to musi to zniknąć stąd. Na PSZOK-u to powinno się znaleźć. To już będzie koniec z tymi <laughs> śmiećmi tutaj u mnie. Przynajmniej jak na jakiś czas. <laughs> Przed świętami myślę, że już nie będę nic woził, będę segregował sobie po prostu, gdzie będę mógł, to będę sobie segregował w lesie, czy tam. Witam, pozdrawiam serdecznie, witam, witam, witam. No i jedziemy, dobra. Ja to ładuję, jedziemy na PSZOK, a potem pojedziemy w jedno miejsce, bo chcę zobaczyć tam na drugiej stronie tego drogi, bo tam już dawno nie byłem. Zobaczyć, jak tam wygląda. <laughs> No i no, może się nie wkurzę. <laughs> Zobaczymy, oby. <laughs> Dobra, lecimy. O, kapie, kapie. Jak ja mam mieć czysto w tym samochodzie? <laughs> Tu wszystko kapie po prostu z tych worków. A nic, będę musiał go do garażu chyba wziąć, jakoś umyć albo coś zrobić z nim. No ale wiecie, za tydzień jest to samo. Także dobrze, jedziemy to wszystko wyrzucić na PSZOK, bo to nie ma co tu trzymać tego. Może ktoś by sobie to rozebrał. Nie wiem, czy to jest plastik, czy to jest... Nie mam pojęcia. Ja w każdym razie wyrzucam. Jadę z tym. Bo tego tu nie może być u mnie. <laughs> Ale się już nie mogę doczekać. Pojedziemy jedno miejsce. Pada, muszę uciekać. Zobaczcie, jak leje. <laughs> Masakra jest po prostu dzisiaj. Ale to nic. Trzeba być twardzielem. Jedziemy wpierw na PSZOK, a potem do lasu. Muszę jedno miejsce zobaczyć. Tak po spokojności. Już <laughs> tam elektronarzędzia tam, czyli tą świetlówkę wyrzuciłem. Teraz idę tam do tyłu, jadę. Tam wyrzucę tę resztę do pojemników, do szkła. Tam, gdzie powinno być. <laughs> Wiecie, gdzie to jest, no nie? Tam z tyłu. Tylko tam jest, teraz mi zawadza, bo przyjechał z tymi pojemnikami i nie mogę tam wjechać. Także musimy trochę poczekać za resem, żeby to wszystko resztę powyrzucać. Ale damy radę, także na spokojnie. Poczekamy, poczekamy, powyrzucamy i widzimy się na parkingu przed lasem. <laughs> No, także No co, miło jest, sympatycznie, żeby nic no tak nie lało, no to by było super jeszcze bardziej. Ale widzicie, mam tu kurtkę przeciwdeszczową i wziąłem sobie długie gumowce. Zbysiu pozdrawiam, bo on to mi przyszło razem z rękawiczkami. <laughs> Super. Dobra, także przydadzą się. To lecimy, dobra, rozładuję się i poczekam. No i lecimy do tego lasu. Pusto, <laughs> a mokro. Oj, masakra, powiem wam. A co tam jest? Jakiś ślimak czy co? Jeszcze mam worek szkła mi został. Ale to muszę iść z drugiej strony. A tam widzicie, co się dzieje. <laughs> Nie mogę tam wejść. <laughs> A, tu już jest wszystko powyrzucane. Dobra, to jeszcze tylko ten worek szkła. Ale on jest... Patrzcie. Wszystko z lasu. Z tego wysypiska, z lasu, z wszystkiego to. Patrzcie, jakie szkła. Masakra. Brr. Zostań, bo już chciał <laughs> wyskakiwać. Buty <laughs> ściągnięte. Oczywiście mam gdzie. No i smycz, muszę go zapiąć, bo przez ulicę będziemy przechodzić. Ostatnio byliśmy tam. Trochę posprzątać, zobaczyć, jak tam wygląda, a teraz pójdziemy tam, przejdziemy przez pasy i na drugą stronę i tam pójdziemy do lasu. No zobaczymy, tam było czyściutko. Zobaczymy, jak tam wygląda. Będziemy brać tylko to, co jest pod nogami. Głęboko do lasu nie będziemy wchodzić, tylko taką leśną drogą co pójdziemy. Wezmę tylko jeden jakiś mały <laughs> worek. Jakiś taki woreczek sobie wezmę. No i tyle, no dzisiaj pada strasznie, nie będziemy chodzić, a Arek i tak będzie cały mokry i tak będzie. Ale to nic, idziemy. Musimy przejść przez ulicę na spokojność. No to jesteśmy na drugiej stronie z Aresem. <laughs> Muszę go teraz przepiąć na długą smycz. Stamtąd żeśmy przyszli. No, tu jest tak w miarę, tam jest parę śmieci. Idziemy tam do lasu w kierunku. Ale zobaczcie, co tu się dzieje. Patrzcie. Patrzcie, ile tam jest śmieci. Tam. Tam. Tu śmieci nie było. A jeszcze pod liśćmi ile tu tego będzie. Ares, czekaj. Obkręcił mnie znowu. Muszę się obkręcić, sorry. Tam są śmieci w środku, w lesie widzę pełno. Tu. Patrzcie, butelki, puszki. Flamingówy leżą. Ja się kręcę. Ho, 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 ho. Tam. Ja nie wiem.
Jak tu zacznę kopać. <laughs> Ja pierdzielę. Jak to zacznie wychodzić mi tu wszystko. Chodź, Ares. Muszę go przepiąć teraz, Aresa, na inną smycz. Tam jest butelka już, leży. Czy jakiś foliok. No i dobra, będziemy powoli zbierać. Nie będziemy wszystkiego nagrywać, bo pada strasznie. Zobaczcie na kałużę. Dobra. A tam flamingówka na drzewie. Widzicie to tam? Widzicie to tam? Tak robią właśnie. <laughs> Tam śmieci są w lesie, widzę, pełno. Dobra, my przejdziemy się tylko tutaj jakiś kawałek, może z kilometr i z powrotem, bo to nie ma sensu. <laughs> Muszę się przygotować psychicznie na to <clears throat> sprzątanko tutaj, bo strasznie. A tu takie piękne grzyby. <laughs> Ryby też by mogły tu pływać, ale grzyby tu rosną. Dobra, Ares, czekaj na mnie. Siad ładnie. <clears throat> Idziemy. Idziemy, powolutku będziemy zbierać. Ares, chodź tu. Już go przepiąłem. No i tak woreczek, wiecie, powolutku, <laughs> na spokojności. Ale muszę iść tam coś zobaczyć. Chodź, Ares. Ares, chodź tu. Chodź, bo musimy tam coś zobaczyć, co tu leży. Tu jest butla. Ale zobaczcie, co tu leży. W lesie. Chodź. Zobaczcie sobie, tam też butla jakaś. Słoik. Wielki, długi słoik. Częściowo nie widać oczywiście, bo są zasypane te śmieci tu. Patrzcie, ile tutaj jest. Ale będę miał roboty tutaj znowu na tej stronie. <laughs> Ja nie wiem, kiedy ja to wszystko zrobię. Ogarnę, naprawdę. No nie wiem. Ech, dobra. Nie chcę was zasmucać. Tak jak mówiłem, na razie będę zbierał tylko na drodze. A jak będę miał jeszcze miejsce, to ewentualnie tu wpadnę, to jeszcze tu choćby troszkę pozbierać. A my idziemy tam w głąb lasu. No to <laughs> powiem wam, jak tak dalej pójdzie. Zobaczcie już, ile mam śmieci w tym worku. Jak tak dalej pójdzie, no to za chwilę będę miał ten cały worek. Ja trochę chciałem przejść kawałek tu. A tu jeszcze tych butelki takie. Zbiera się tego. Powiem wam, już się zbiera. A to tylko tutaj przy drodze. Tu na drodze i przy drodze. Tam daleko, tam dalej nie wchodzę głębiej. Taki piękny las, takie fajne grzyby tu rosną naprawdę i tak widzicie. Po sezonie takim, jak to ludzie chodzą po lesie, co oni zostawiają w tych lasach. A tu było wszystko, powiem wam, czyściutko. <laughs> Dobra, idziemy tam dalej zobaczyć, jak to tam wygląda.
Do pierwszego skrzyżowania żeśmy doszli. <laughs> W worku już prawie pół. Jeszcze tu zauważyłem. A co to jest? A, to papier. Dobra, to papier nie biorę. Ale chodź. O Jezu, zagórcią mnie. Musimy wziąć kubecek. Ktoś wypił sobie gorącej kawki. Też bym się napił teraz. Takiej fajnej, dobrej kawki. Ale na pewno bym tego kubka nie wyrzucił do lasu. No i tak, wiecie, tak chodzę, sprzątam, folioki jakieś. Nie wiem, czemu to tu leży, takie porozwalane te folioki. Jakiś worek to chyba był. W takich częściach tu jest porozwalane. Strasznie. Ale to nic. Weźmiemy to. O, <laughs> sorry, że tak nagrywam. <laughs> Chodź, Ares, chodź. Ares, chodź, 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 chodź. Idziemy do Aresa. Znaczy do worka idziemy. Po trochu powiem wam, że już się zbiera. Tu się trzeba schylić, tam się trzeba schylić. Ale jak to mówią, bo jak nie my, to kto? Dobra, nie wiem, czy teraz. A może pójdziemy tu? Tak się przejść. A następnym razem pójdziemy tu i w tą stronę. Pójdziemy tam. Wzdłuż tych choinek, co tam rosną. Zobaczymy, jak tam wygląda. Ej, Ares, czekaj. Dobra, ja to pakuję. Nie będę to trzymał w ręce. <laughs> Jest tego, powiem wam. Zbiera się. A, smutne to jest. No, ale prawdziwe, no niestety. Sama rzeczywistość. Żadna fantastyka. Idziemy dalej w tamtym kierunku. Powiem wam, że jeszcze zrobię parę kroków do przodu, ale już mam prawie cały worek. Chodź tu, Ares. Tych śmieciuchów. A to co to jest? A, folia. Dobra, bierzemy. Zobaczcie. A jeszcze trochę wsadzę, ale już niedużo. Jeszcze pójdziemy troszkę tam, w tamtym kierunku. <laughs> Jeszcze troszkę przejdziemy, no. No może z 5-6 butelek jeszcze wezmę tak, żeby wiecie, żebym do ręki mógł jakoś wziąć. A, pada deszcz, powiem wam. Ale dobra, zimno nie ma. Jest jakieś 4 stopnie, <laughs> także spoko. Dajemy radę z Aresem. Ares cały mokry, już sierść mu <laughs> stoi tam z tej smyczy. Ale dobra, idziemy jeszcze tam do przodu. Jeszcze trochę metrów zrobimy i będziemy wracać. Bo potem ciężko to nosić po prostu i nie chcę, żeby mi się to rozwaliło. <laughs> Pójdziemy do samochodu.
Dobra, to my się wracamy z Aresem już. Tu już żeśmy praktycznie doszli do końca. Już mam cały wór. Mi tego starczy. Pójdziemy tam. <laughs> Ale tu jeszcze się zatrzymałem, bo tu przeoczyłem jakieś flaszki plastikowe. Masakra, zaraza jak nic. Ach, kiedyś tego nie było w lasach. Czysto było w lesie. Można było na łąkach leżeć. Robactwa nie było, kleszczy nie było. Brudu nie było. Teraz to nie wiem, co się porobiło. To wszystko jest tak zaśmiecone, że strasznie to wygląda. Kiedy ja sobie pójdę normalnie, spokojnie na spacer i nie schylę się <laughs> po jakiegoś śmiecia. <laughs> No, raczej nie będzie takiego. Chyba nie przyjdzie taki <laughs> czas. Chociaż może tylko jak będzie dobrze, jak pójdę do lasu i tylko z 5 śmieci, <laughs> to już będzie sukces. No jak posprzątam, to na pewno już pójdę to na spokojności, tylko że wiecie, ja nie chcę chodzić po prostu w te same miejsca. Że idę i po prostu wiem, że tam jest czysto, chociaż czasami jest, wiecie, jest posprzątane, a za miesiąc przyjdę i znowu jest. Ach, jest ten brud. Ares, chodź, idziemy. My pójdziemy teraz z powrotem, bierzemy to do ręki, bo jest naprawdę tego, patrzcie, cały wór. Także już tych plastikowych, co tam po drodze widzieliście w tym lesie, już tego nie będę sprzątał. To już następnym razem, jak tu przyjadę, to tam z początku to wszystko wysprzątamy. Tam też będzie trochę tych śmieci. Ale jeszcze musimy iść w drugą stronę, tam bardziej w głąb, za tory jeszcze tam. Jeszcze w drugą stronę musimy iść, się przejść, no i widzicie, no i zbiera się, no przeszliśmy ile? Kilometr? No może z półtorej. I teraz z powrotem wracamy. Nie wiem, czy to jest dużo, czy to jest mało. Dla mnie to jest bardzo dużo śmieci w lesie. Jak na to, że tylko przy tych drogach chodzę tutaj. I było posprzątane. No dobra, nie ma co narzekać, po prostu trzeba brać worek i jedziemy. No to moment. <laughs> Muszę to odwrócić tą kamerkę. <laughs> O Boże. Powiem wam, cały wór już mam. I tak idę. Noszę to na tych plecach. I tak jeszcze się rozglądam. Parę butelek jeszcze wpadło plastikowych, bo wiecie, człowiek nie zawsze wszystko zauważy. Trzeba iść powolutku po prostu, żeby to jakoś gdzieś tam pod liśćmi, gdzieś tam pod ściółką. No i tak idziemy, idziemy. Już będziemy tutaj. Widzicie, to skrzyżowanie żeśmy przeszli już z powrotem.
To idziemy już do samochodu. No, także będziemy się żegnać, no co. Wystarczy dzisiaj. Worek śmieciuchów jest i to jest najważniejsze, pozbierane. Ech. Myślałem, że nie będzie, ale <laughs> trochę się zdziwiłem. Ech. Tam jeszcze widzieliście, ile tam tego jest do sprzątania. Tam bardziej z przodu po prostu. Nie wiem, to ludzie przychodzą do lasu, wjeżdżają, wysypują śmieci, wyjeżdżają z lasu. Ja nie wiem, ja tego nie zrozumiem. Dobra, patrzę, czy z tyłu coś nie idzie, chyba nie. To jest z lasu, nie wolno wjeżdżać w ogóle. Jest zakaz. Tylko służby leśne mogą jeździć. No, dlatego ja muszę te wory zawsze dźwigać. <laughs> Nie ma takiej opcji, żeby po prostu coś... Tam pod te choiny nie idę, bo tam widziałem chyba coś mi się tam świeci, ale nie, już wystarczy. Dobra, to będziemy się żegnać. Ja mam tu, widzicie, pełny wór. A już nie będę pokazywał, no jest pełny. Jest tego wszystkiego. Da, nawet duży ten worek wziąłem. Chyba nie mam mniejszych nawet. <laughs> No to dobra, co? No to jak się wam podobało to, co robię, to subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. No nie jest za wesoło wam powiem, no w tych lasach. Nie jest za wesoło, ale damy radę, wyczyścimy to. Następnym razem przyjdę już bardziej w głąb. Tutaj te z przodu, chociaż ten z przodu zostawię. Tylko pójdziemy sobie po prostu tam dalej, w drugim kierunku. Jeszcze stąd gdzieś z 1,5 kilometra i potem w prawo też z 1,5 kilometra, tak tymi głównymi drogami, takimi leśnymi wpierw, a potem obcykamy to w środku, w lesie, co tam jeszcze jest, takimi zygzakami sobie pójdziemy, żeby to posprzątać. No i tyle. <laughs> No to dzisiaj taki odcinek po spokojności. <laughs> Trzymajcie się. Do następnego. Papa, pozdrawiam was wszystkich. Papa. Wilk.